Mają trochę tych skorpionów, więc wejdziemy do środka. No i mamy w końcu kolejną misję z kampanii Attyla, upadek Rzymu. No nie ma bata na tą misję. To jest tak toporna misja, że to będzie pierwsza misja, którą ogramy na standardowym trybie, bo, <laughs> bo czy to średni, czy to trudny, no, no nie da się, nie da się tego spokojnie przejść do przodu. Yy, więc co, lecimy, mamy pokonać, no jest tutaj yy, troszkę miejsc i jednocześnie zależy nam też na tym, aby yy, cudy gdzieś tam nie przetrwały tych trzystu lat. Ciągle jesteśmy atakowani, yy, więc jakby niezależnie od tego, jakie jednostki, ile, to, to ciągle gdzieś tam musimy mieć w zanadrzu jakieś posiłki, które nam pomogą obronić naszą bazę, z której wychodzą nasze jednostki. No, zresztą zobaczycie. W pierwszej kolejności oczywiście atakujemy Padwę. Zniszczymy im tutaj mury. Zniszczymy im mury i wejdziemy, by zapobiec budowie cudu. Też zależy mi na tym, aby szybko ogarnąć ulepszenie w stajni. No i może im pomagać Mediolan, który też tutaj ma zamek, w tym miejscu mniej więcej. Udało nam się zniszczyć mury. Oj, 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 oj. Tu już trybuszet wchodzi w rejony. Trzeba go zneutralizować. Ja nie wiem, czy ja po prostu tak definitywnie nie, nie ogarnę tego fioletowego, by potem nie zachciało mu się mnie drażnić. Chyba tak zrobimy.
Nie wiem, o co chodzi z tą budową cudów, to jest tak randomowe wszystko, że... Yy, no nie wiem. Wcześniej Aquileia budowała cud mniej więcej po tym, jak zniszczyłem cud w Padwie, a teraz widzę, że nie ma to najmniejszego znaczenia.
Амар мэнд үү?
Powiem wam, że... No dobra, zrobimy w ten sposób. Wcześniej się bawiłem w dziki, bo ich przecież jest tutaj sporo, ale dochodzę do wniosku, że jednak drażni mnie trochę y, fakt, że te trybusze no, nie otwierają się yy, mimo próśb. Nie wiem, co tu się dzieje. Drugie centrum zbudujemy.
Kurczę, nie wiem, czy nie, nie, nie ogarnę tego zielonego, bo on tutaj yy, strasznie odpala na mnie. Co jest irytujące, nie powiem. A co do Akwilei, to jeszcze mamy czas, więc w zasadzie chyba możemy coś tutaj podziałać. Okej, mamy już cud zbudowany u Akwilejczyków. Próbujemy się dostać tutaj. Jak tylko tutaj ogarniemy spustoszenie, to przyjdziemy sobie na północ. Byłem w takim miejscu. No dobra, lecimy. Nie ma co. Stracimy, to stracimy. No już chyba trzeba się wycofać, że tak powiem, stąd.
Dobra. Lecimy na północ, ogarniemy sobie. W sumie tak patrzę, tutaj mamy prostą drogę, nie? Yy, już sobie gdzieś tam oczyściliśmy z tej strony, więc będzie nam łatwiej. Alabardy mają. dwieście osiemdziesiąt. Ale mamy tyle jednostek, że chyba damy radę. Czy ja tu przejdę? Przejdę. Tutaj wolno to robią, więc jest dobrze. Ale wiecie co, ten pierwszy atak... Poczekajmy, niech te trebusze wejdą do przodu, bo... Yy, bo to jest tak, że ja bym chciał im tą bramę zablokować, a jak ich puszczy samopas, to może się ten plan nie powieść, więc wolałbym, żeby jednak... Jednak żeby mnie nie widzieli. Szkoda, że tutaj się nie przykopali, bo byłoby łatwiej wejść.
Okej. Mają trochę tych skorpionów, więc wejdziemy do środka. Dobra, oni się już poddają. Tyle złota zrobiliśmy? Kurde. Tą bramę musimy jeszcze unicestwić, bo inaczej nie wypuścimy tutaj swoich paladynów. No ale okej, musimy jeszcze Weronę pokonać i Padwę. Padwa to ci fioletowi, ale oni tutaj... No nie pokonaliśmy ich, a, aczkolwiek cudu już nie wybudują raczej, bo w miarę udało nam się ich zneutralizować. Tutaj widzę, że jest problem z surowcami, więc yy, gdzie by ich wysłać? No na kamień chyba, nie?
Уурхайчин.
Jeszcze jest złoto w sumie.
Барилгачин. Барилгачин. Барил барилгачин.
No tak. Tak zrobimy. I wyślijmy tych paladynów tutaj. A te trybusze zwińmy. Też wyślemy je na centrum mapy. Mamy trochę ich tutaj, więc w sumie na upartego chyba dałoby radę nawet, chyba że tam są jakieś mury. Zaraz zobaczymy. Wyślę tutaj dwóch paladynów i się zorientujemy, jak to tam wygląda. Chyba że jestem w stanie wykupić oko, ale dwanaście tysięcy złota. Dobra, po prostu wyślę tutaj jednostki i zobaczymy.
Bo tak to się po prostu paladynów by wysłało luzem, bez tych trybuszy. Tutaj widzę, że no jednak są mury. Jednak są mury.
Тийм үү? Захир засварчин.
Naprawimy sobie te trybusze.
Амар мэнд үү? Засварчин. Засвар засвар засварчин. Бэлэн байна захир. Уурхайчин.
To jednak część wyślemy na kamień, bo widzę, że tylko się blokują.
Тийм үү? Би болгоё. Уурхайчин.
No okej, lecimy z tematem.
Амар мэнд үү? Барилгачин. Барилгачин, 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 барилгачин.
Tutaj, no, lekki zamęt się z- zrobił, nie powiem. Frankowie i ich topory. Dobra, udało się. Teraz musimy wejść do środka. Mają centrum miasta. Patrzcie co. Jeszcze tu mam jakieś jednostki. Kurde, tylko to zostało.
Się wycwanili i się wybudowali u sojusznika. No nie gadajcie. No nie gadajcie, jakieś żarty. Dobra. Padwa się poddała. Ale i tak jestem zdumiony, że w takiej sytuacji zaczęli budować cud. Jakieś nieporozumienie.
Before we pursue this wanton bloodshed any further, we request that you come personally to a meeting with Pope Leo the First in Rome.
No i jeszcze musimy... No właśnie. Pytanie, czy tutaj jest yy, bezpieczna droga? Że ten rynek jeszcze, co? Dobra, tą bramę bym zniszczył. Dobra, oni się poddali, więc fajnie. Raczej niespodzianek mieć nie będziemy. No tu zanim Attyla do nas dotrze, to trochę minie.
Бэлэн байна. Барилгачин.
I jakby nie patrzeć, trochę tych jednostek yy, straciliśmy. Bo przecież mieliśmy ponad sześćdziesiąt grubo. Jest czterdzieści pięć, wszyscy obici. Dobra, lecimy z tematem. Chyba tu już nic mnie nie zaskoczy.
Амар мэнд үү? Бэлэн байна.
Oj.
Захир.
No i udało się skończyć. Nieważne jak, ale się udało.
Attila, might I have a word with you in private, please?
Мэдлээ гүйцэтгэе.